Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na kanale meczyki kropka p l. Ja mam na imię Łukasz i zapraszam Was na małą pogawędkę o piłkarzach, którzy mogli grać dla Polski. Jak sami zobaczycie, gdyby z tych nazwisk zbudować reprezentację biało-czerwonych, zapewne nasza gablota trofeów byłaby o wiele bogatsza. Jak wspomniałem, było wiele nazwisk, które mogły grać z orzełkiem na piersi. Nie każdy jednak czuł się Polakiem. Wielu z nich wychowywało się poza granicami Polski, a ich jedynym związkiem z naszym krajem był pradziadek, którego nigdy nie widzieli na oczy. Ale nie zawsze tak było. Niekiedy piłkarze świadomi swojego pochodzenia podejmowali decyzje o grze dla innego kraju. Czym się kierowali? Prestiżem, pieniędzmi, a może brakiem zainteresowania ze strony P Z P N-u. Jednym z tych piłkarzy był Laurent Kościelny. W tym przypadku dużo nie brakowało, aby zdecydował się na biało-czerwone barwy. W dwa tysiące dziesiątym roku po meczu Legii Warszawa z Arsenalem Kościelny był umówiony na spotkanie z Franciszkiem Smudą, który w tym czasie prowadził polską kadrę. W ostatniej chwili jednak zrezygnował ze spotkania. W późniejszym oświadczeniu wyjaśnił, że długo bił się z myślami i ostatecznie zdecydował, że czuje się bardziej Francuzem niż Polakiem. Niedługo później zadebiutował w reprezentacji Francji przeciwko Brazylii. Inna historia była z piłkarzem Atletico Madryt Filipe Luisem Kaśmirskim. Podczas pierwszej wojny światowej jego dziadek wyemigrował do Brazylii, ale utrzymywał wszystkie polskie tradycje. Młody Filipe również wychowywany był, mówiąc kolokwialnie, po polsku. Chodził do polskiego kościoła, uczył się polskiego języka i poznawał polską historię. Mógł zagrać dla Polski i być może tak by się stało, ale P Z P N nigdy się nim nie zainteresował. Zainteresowała się nim natomiast Brazylia. Kolejnym piłkarzem, który mógł zagrać dla Polski, jest urodzony w Gliwicach Łukasz Podolski. Poldi jako młody chłopiec wyjechał z rodziną do Niemiec. Tam zaczął kopać piłkę, a gdy osiągnął już wysoki poziom, zadeklarował chęć gry dla reprezentacji naszego kraju. Pomimo tego, że czuł się Polakiem, rozmawiał po polsku i sam oferował się Polsce, P Z P N nigdy nie zainteresował się tym piłkarzem. Ostatnią próbę rozmów podjął w dwa tysiące trzecim roku, ale Polski Związek Piłki Nożnej nie złożył mu żadnej propozycji. Rok później Lukas Podolski zadebiutował w reprezentacji Niemiec. W ślad za nim muszę wspomnieć o innym Polaku grającym dla Niemców. Miroslav Klose również pochodzi z Polski.
Urodził się w Opolu, ale sam nigdy nie przyznał tego, że czuje się Polakiem. Nigdy też nie wyraził chęci gry dla biało-czerwonych. Żeby było śmiesznie, pomimo tej postawy selekcjoner Jerzy Engel wielokrotnie starał się namówić go do zmiany zdania. Niestety bez powodzenia. Zarówno Łukasz Podolski, jak i Mirosław Klose strzelali bramki Polakom. Ten pierwszy nigdy nie celebrował swoich trafień. Ten drugi szalał z radości za każdym razem, gdy pokonywał polskiego bramkarza. Paulo Dybala mógł grać dla Polski, dla Włoch oraz Argentyny, w której się urodził. Jednak z tych trzech narodów w grę wchodziła tylko Argentyna i gra u boku jego idola Leo Messiego. Dybala wielokrotnie mówił, że był kuszony przez Włochów, ale nie chciał nawet słuchać o reprezentowaniu tego kraju. Polskiego paszportu nawet nie zamierzał wyrabiać. Jak sam przyznał, to właśnie argentyński hymn łapie go za serce, a sprawa reprezentacji jest już przesądzona. Nic w tym dziwnego, bo przecież urodził się w Argentynie, tam się wychował i uczył futbolu. Kolejnym bohaterem tego odcinka jest Chris Wondolowski. Jego dziadek pochodził spod Warszawy, ale wyemigrował do Ameryki. Młody Chris w dwa tysiące dziesiątym roku był na ustach całej Ameryki za sprawą swoich występów w M L S. Gdy osiągnął szczyt swojej formy, zadeklarował, że chce grać dla Polski. Wówczas Franciszek Smuda całkowicie go zignorował. Niedługo później zadebiutował w kadrze U S A. Zupełnie inna historia była z Andy Johnsonem. W dwa tysiące czwartym roku oficjalnie zaczął mówić, że ma polskie korzenie i chce grać dla Polski. Szybko jednak okazało się, że to tylko gra z jego strony. W ten sposób chciał zwrócić uwagę selekcjonera Anglików. Osiągnął swój cel, bo chwilę po tej akcji temat podchwyciły brukowce, a selekcjoner wysłał mu powołanie, które bez wahania przyjął. Jego kariera w reprezentacji Anglii jednak nie trwała zbyt długo. Piotr Trochowski urodził się w Polsce i podobnie jak Klose czy Podolski wyemigrował z rodziną do Niemiec. Gdy miał piętnaście lat, jego matka naciskała na P Z P N, aby ten zainteresował się perspektywicznym Polakiem. Jednak nikt nie odpowiadał na listy i telefony kobiety. Czując się rozczarowana, postanowiła wyrobić niemiecki paszport dla syna, a chwilę później zainteresował się nim niemiecki Związek Piłki Nożnej. Nie zawsze jednak piłkarze wybierali inne reprezentacje, bo Polska była dla nich mało atrakcyjna bądź po prostu ich ignorowała. Brad Guzan urodził się w Stanach jako potomek Polaków. Mając polski paszport, mógł w każdej chwili zadebiutować w naszej reprezentacji, ale w tym przypadku Polska była dla niego za mocna. Guzan grał na pozycji bramkarza, a w tym czasie w polskiej bramce rządził Artur Boruc, Łukasz Fabiański i Wojtek Szczęsny. Wybrał więc grę dla reprezentacji Stanów Zjednoczonych. Phil Jagiełka również jest dzieckiem polskich imigrantów.
Jego rodzina wyemigrowała do Anglii. Piłkarz Evertonu wielokrotnie powtarzał, że czuje się dumny ze swoich korzeni i się ich nie wstydzi, ale nie przyjmie powołania do polskiej kadry, gdyż czuje się bardziej Anglikiem. W reprezentacji Anglii zagrał czterdzieści występów. I na koniec dzisiejszego odcinka piłkarz tego młodego pokolenia. Paweł Cibicki był powołany do młodzieżowej reprezentacji Polski. Pomimo tego, że na co dzień mieszka w Szwecji, jego rodzice są Polakami. Cibicki był wiązany z seniorską kadrą Polaków, ale tuż przed młodzieżowym turniejem Euro do lat dwudziestu jeden postanowił zagrać dla Szwecji. Problem w tym, że zapomniał powiedzieć komukolwiek z polskiej kadry o swoich zamiarach. Później powtarzał, że żałuje swojej decyzji i sposobu, w jaki się zachował, ale dzisiaj mało kogo to interesuje. W tym odcinku to na tyle. Lista nazwisk nie została jeszcze wyczerpana, więc jak wbijecie sto łapek w górę pod tym filmikiem, zabieram się za drugą część z nie mniej ciekawymi nazwiskami. W komentarzach możecie zaproponować innych zawodników, którzy mogliby grać dla Polski. My słyszymy się za tydzień we wtorek o godzinie szesnastej. Do usłyszenia, cześć!